Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym pozdrowić mojego kolegę Szymona i jego brata Pawła. I jeszcze chciałbym pozdrowić Ciastka i Mr. Chickena, którzy wygrali na moim Discordzie konkurs o pozdrowienia. Jeśli wy też chcecie wygrywać takie konkursy i pojawiać się na moich filmach, to wbijcie na mojego Discorda, link jest w opisie. Siemano widzowie, ja jestem SuQer i jak widzicie, ja już tutaj się rozgrzewam, a to dlatego dzisiaj robimy stunty w GTA. I to już jest drugi odcinek. Jeszcze chciałem wam tylko powiedzieć, że pod ostatnim odcinkiem wbiliście 3 łapki w górę, więc jeśli wbijecie pod tym filmem 4 łapki w górę, to w jeden dzień wlecą 2 odcinki. A więc dobra, tutaj przestaję już tutaj się rozgrzewać i lecimy do pierwszego stunta. Że startuję stąd motorem Ruffianem, startuję stąd, jadę, jadę, tutaj jadę ciągle i tutaj muszę się wybić na jednym kole, lecieć i wlecieć tutaj do byle jakiej dziury od tego parkingu i muszę na ten parking wlecieć, nie spadając z motoru. A więc dobra, lecimy, pierwsza próba. Już nie. Za pierwszą próbą się nie udało. I ogólnie mam trochę zboostowany ten motor, bo bez boostowania by się to nie udało, bo bym tam nie doleciał. Nie byłoby szans, że tam dolecę, a więc no tak trochę mam zboostowany ten motor. A więc dobra, lecimy już z kolejną próbą. Nie. Nie tutaj nie chodzi o to, że do góry wlecieć, tylko przez te okno tam na dole muszę wlecieć. No nie, no tak blisko już było. Proszę. Nie. Znowu tak blisko było. Jest, jest, jest. Jest. Dobra. Nie. Spadłem. Spadłem, nie wyszło mi. No ale chociaż już jestem w tym parkingu. Czyli to już jest jakiś postęp. Nie, no, znowu tak blisko było.
Nie. Jest! Dobra, udał mi się ten pierwszy stunt. A więc lecimy już do kolejnego stunta. Dobra, a więc kolejny stunt polega na tym, że startuję stąd. Jadę, jadę. Jadę tutaj. Muszę się odbić od tutaj, od tych krzaków i do tego murka. I muszę wlecieć na dach Maze Banku Areny. Dobra, a więc ja już lecę z pierwszą próbą. To nie jest jakiś najtrudniejszy stunt. Tamten był trudniejszy. No, jeśli bym się tak lepiej wybił, to to by lepiej wyszło. O, chyba tak jest. A nie. Spadłem z motora. Nie mogę spaść ogólnie w tym stuncie z motora. No, już tak blisko było. A jeszcze się nie udało. No, chyba jest. Dobra, jest, tylko muszę teraz się zatrzymać tutaj na tym dachu. Dobra, jest. Mamy to, widzowie. Drugi stunt zaliczony.
A więc dobra, kolejny stunt, mega łatwy stunt, polega na tym, że startuję stąd, że tutaj jechać i wybić się od tego murka, od tej bramy tak w sumie, lecieć tu i wylądować tutaj na tej platformie. A więc dobra, już lecę z pierwszą próbą, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. To pierwsza próba. Cyk. A, nie doleciałem nawet. O. A, dobra, już za drugą próbą to zrobiłem. No to git. A więc dobra, już będę kończył ten odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo lecimy po 1000 subów do końca wakacji. A więc to, siemano.